Marking your time on
Cześć kochani, z tej strony wasz ukochany, najlepszy, najbardziej bagowy na kanał na świecie, czyli xMason. I witam was bardzo serdecznie. Dzisiaj, kochani, pokażę wam buga na żetony. E, wiem, że troszeczkę się... Mm, trochę późno, ale kupiłem Lifetime'a i teraz mogę go wam pokazać. A więc od razu wam powiem, że żeby go zrobić, musicie mieć Star Ridera, bo inaczej on nie wyjdzie. A więc na samym począteczku musimy, e, na samym początku e, musimy iść tutaj właśnie. I tutaj będziemy mieli taką dziewczynę, która się nazywa Julie, czyli ta sama, i też weź udział w mistrzostwach tutaj. Dostaniemy sześć aż, więc się opłaca. Tylko nie wiem, czy to jest zawsze, ale tamto przy mistrzostwach zawsze. I teraz, kochani, musimy zrobić buga na yy, ten. Na to, na buga jakby na mistrzostwa. A więc już wam, kochani, mówię, jak go zrobić. E, musimy sobie znaleźć jakąś ławeczkę. Ja sobie pojadę tutaj, bo tutaj gdzieś powinna być ławeczka, z tego co pamiętam. I od razu mówię, że trzeba usiąść. Wow. A więc tak, siad... No co jest? Siadamy. Klikamy na aparat do góry i zamykamy. I teraz koniku niestety piękny, nowy, bo ja to nagrywam y, po tym, jak zaraz kupiłem Lifetime'a. Taki filmik też się pojawi na kanale. Y, I zaraz, kochani, chcę wam powiedzieć, że biegniemy do, do sklepu, który tam gdzieś jest. Nieważne do jakiego, ja tam pobiegnę chyba mm, do tego, co będzie najbliżej.
A więc no. A więc e, wchodzimy i wstajemy z ławki. Chodzimy teraz z tym sklepem, wsiadamy na konia. I kiedy już się weszliśmy na konia, jakby jesteśmy w siodle na koniu, jedziemy teraz, kochani, tutaj mega, mega, mega szybciutko yy, do takiego pana, czy pani? A, to tutaj się? Tutaj. Do pani jedziemy, która yy, daje nam yy, możliwość końskiego stylisty. W ogóle chcę powiedzieć, że nie patrzyłem dla tego konia fryzurki. Ale dobra, to sobie tam kiedy indziej obejrzę. Zamykamy okno ze sklepikiem i możemy chodzić yy, właśnie z yy, tym. A więc teraz tak. Musimy pojechać do... Tutaj będzie taki... Um, jak jest po prostu tutaj to. Więc klikamy. I wtedy się nam dzieje coś takiego. I dobra, i kiedy już klikliśmy, kliknęliśmy, to jedziemy do... Wow. Drzewo. Drzewo się po prostu tutaj jest i ja w nie wjechałem, więc niedobrze. Teraz mega, mega szybciutko w naszym nowym koniku, który się nazywa Cake. <laughs> Jedziemy do tutaj, do mistrzostw i klikamy o na klawiaturze. Zamykamy, jeszcze raz klikamy, znaczy się. I, i tak mamy to. I teraz klikamy sobie tutaj. Aha, dobra, czekajcie, bo to musicie zrobić na tych e, tutaj też. Ja sobie tego nie wziąłem, ja sobie wziąłem w Forcie Pinta. A więc musicie to sobie wziąć e, w tym, gdzie, no wiecie, gdzie po prostu będziecie e, robić jakby buga. I teraz tak, klikacie na ten harmonogram, klikacie OK, ma jest szesnasta czterdzieści pięć i zamykacie końskiego stylistę i pokazuje wam się coś takiego. Klikacie wystartuj w wyścigu z najlepszymi wynikami i przenosi was tutaj. I w ten oto sposób jedziemy. I po przejechaniu będziemy mieli do odebrania jakby tam, gdzie klikaliśmy, tylko chyba w Forcie Pinta nie. No i w ten właśnie to jest też taki bug na mistrzostwa, kochani. Jeżeli chcecie lepiej poznać po prostu trasę, to tutaj też można się tego nauczyć. A więc sobie szybciutko jedziemy.
I koń osiągnął drugi poziom, mamy y, drugi poziom naszego cake'a. Odbieramy sobie tutaj, mamy jeden żetonik, no i super. I teraz tak, w Forcie Pinta nie będziemy mieli, no nie. Czyli to trzeba robić po prostu w tym miejscu, gdzie macie, będziecie brali udział w tych mistrzostwach. A więc teraz jedziemy tutaj i odbieramy nasze sześć e, tutaj żetonów i mamy siedemdziesiąt jeden żetonów. I kochani, e, ja dziękuję wam bardzo za oglądanie. Mam nadzieję, że ten filmik wam się przydał, choć wiem, że się spóźniłem i masa osób już nagrała tego buga, ale no teraz dopiero kupiłem lifetime'a, e, więc no. Bardzo dziękuję za oglądanie i cześć!